Tu radio, a w zasadzie telewizja sto trzy i jeden F M W P N A T V. Witam bardzo serdecznie gości, którzy przybyli do nas z Polski. Aleksander Mikołajczak i Marzanna Graff, artyści, którzy łączą życie prywatne i łączą życie służbowe, nazwijmy to, <laughs> artystyczne. Oboje jesteście aktorami, zresztą Aleksander też słynny i z teatru, i z telewizji, i z filmu, i z dubbingu.
O, z dubbingu tak.
I Marzanna, to zawsze mnie też interesowało, intrygowało. Może będzie czas, żeby i o tym porozmawiać.
Okej.
Marzanna z kolei pisze, jest scenarzystką, jest, piszesz sztuki. I tak się poznaliście?
No nie do końca. Poznaliśmy się na akcji charytatywnej, bo oboje lubimy działać w różnych y, dobrych sprawach.
Tak, tak. Tak.
I poznaliśmy się na akcji charytatywnej Pomóż dzieciom godnie żyć. I właśnie tam
Ale miłość zakwitła w czasie pracy, tak?
y,
Docieraliśmy się tak, oglądaliśmy się,
Czyli nie od
docieraliśmy się.
obwąch-,
pierwszego wejrzenia.
Nie, nie.
obwąchiwaliśmy się i to było tak
Cały czas ma mi za złe, że powiedziałam, że na początku jako mężczyzna był przezroczysty.
przezroczyste. Ja jej to wypominam cały czas.
Jak aktor może coś takiego usłyszeć?
No więc, no więc wła-, mężczyzna, aktor.
Mężczyzna. Marzanno?
No tak, tak było. Dopiero w pewnym momencie coś zaiskrzyło i wtedy się coś zaczęło dziać.
Działacie tak wspólnie już długo, bo dwadzieścia lat, prawda?
dwadzieścia lat.
dwadzieścia lat teatru, tak.
Mam Teatr, to jest właśnie ten projekt, który jeździ po całym świecie.
Mhm.
Jeszcze nie dotarł do Chicago, ale obiecujemy, że,
Bardzo chętnie.
Bardzo chętnie.
że również
Polubiliśmy miasto bardzo i ludzi.
I ludzi.
cieszymy się bardzo, czekamy. Polonia uwielbia polskie teatry, jak tutaj przyjeżdżają, zawsze są pełne sale, więc z przyjemnością zobaczymy. A wasz repertuar to w głównej mierze komedie.
Komedii. Tak.
Mamy komedię i mamy poważniejsze spektakle, ale tak komedii mamy najwięcej, bo ludzie chyba potrzebują po prostu w tej chwili dobrze się pośmiać.
A jak jeździcie właśnie ze spektaklami po całym świecie i na różnych kontynentach, to czy ludzie reagują w inny sposób? Czy coś was zaskoczyło, grając tę samą sztukę dla innej publiczności?
Nie wiem, chyba nie. Chyba to są sprawdzone momenty, kiedy, kiedy się śmieją, kiedy reagują. Natomiast jest różna publiczność rzeczywiście. Obserwowaliśmy ostatnio, że najfajniejsza publiczność to seniorzy.
Mhm.
Wyobraźcie sobie Państwo, że śmieją się niezwykle żywiołowo, reagują, klaszczą.
Tak, to jest taka anegdota, może graliśmy w Australii, Mój tata się żeni, dla seniorów Umbrelli i w pewnym momencie tak.
To jest taka organizacja, która zajmuje się starszymi ludźmi.
I w pewnym momencie pada hasło, że tata ma dziewięćdziesiąt jeden lat i oni zaczęli bić brawo, bo okazało się, że u nich to jest średnia wieku.
No i tu aplauz taki średni.
<laughs>
Powiedzielibyście, że seniorzy są tą najwdzięczniejszą publicznością, czy bywa różnie?
No takie mamy obserwacje ostatnio, rzeczywiście chcą się bawić po prostu. Przychodzą, żeby się śmiać, żeby klaszczeć, klaszczeć, Klaskać, potem z nami robi sobie zdjęcia, są...
Ale też młodzi ludzie przy poważnych spektaklach z kolei. Dwa takie spektakle, Działka i Błękitny Ekspres, poważne spektakle. To jest tak, że jak gramy to dla Polonii, to oni proszą, żeby za rok z tym samym przyjechać, bo oni chcą kogoś przyprowadzić, że oni chcą jeszcze to zobaczyć.
No tak.
I taka sytuacja z Sydney. Graliśmy po kilku latach ten sam spektakl jeszcze raz, yy, Działkę, i podeszła do mnie śliczna, młoda dziewczyna, która bardzo łamaną polszczyzną mówi: proszę pani, ja byłam jako nastolatka, bardzo młoda nastolatka i wyście mi uratowali życie, bo ja no, szłam na dno i ja przyprowadziłam gdzieś kolegę, żeby jego też uratować.
Tak, są, są tego typu.
To są takie momenty, które no, chyba dają takie poczucie, że to, co się robi, to jest właśnie to, co się powinno robić, prawda?
Tak.
Tak, to jest rodzaj takiej misji, może za dużo powiedziane, ale rzeczywiście tak jest. Mamy czasami świadomość, że część widowni, która to ogląda, bo to jest spektakl bardzo ważny i dla młodzieży, i dla dorosłych,
To jest o pękającej rodzinie i problemach, które mogą być w tej rodzinie.
że część z nich no, dotyczy ten temat bardzo, ponieważ reagują w sposób przedziwny.
Mhm.
Kiedy my się kłócimy na scenie, oni się śmieją.
Młodzi ludzie potrafią się śmiać wtedy.
Więc najpierw byliśmy zdziwieni, dlaczego.
Mhm.
Okazuje się po rozmowie z psychologiem, że tak się zachowują, ponieważ ich to nie dotyczy, to w ogóle nie, to nie o to chodzi. A ich bardzo dotyczyły właśnie te sprawy.
Czyli takie wyparcie trochę stosują, żeby nie dopuścić emocji, a jednocześnie sztuka nie zawsze powinna rozweselać tak naprawdę, powinna skłaniać do refleksji I wy macie w repertuarze różne właśnie propozycje.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie tak.
Zapytam o Chicago, no bo jesteście tutaj. Co najsmaczniejszego jedliście i co najfajniejszego zwiedziliście?
Aj, najsmaczniejszego wszystko dobre było.
Oj, bardzo dobre do tej pory. Wszędzie nas prowadzili w dobre miejsce i myśmy też trafiali w dobre
Tak, tak, tak.
A czy jedliście chicagowską pizzę, deep dish?
miejsce.
Yy, była pizza chyba po drodze, tak.
Mm, była pizza.
Ale pewnie nie chicagowska, to jeszcze musicie nadrobić.
O,
Dobrze, ale byliśmy na pysznych lodach.
tak.
Chicagowski hot dog jeszcze, to też
Genialne lody.
O.
jest wyjątkowe i
A jest jakiś specjalny ten hot dog, czy
Tak, z dużą ilością dodatków słyszałam.
ale bez ketchupu, uwaga, bo to jest tutaj w Chicago nie wolno pod żadnym pozorem dodawać, tak jest, musztarda.
do hot doga ketchup?
To jest taki dodatek.
Coś takiego.
A jeżeli chodzi o miejsca, które zobaczyliście, samo downtown robi
No, down, tak, no downtown jest
Tak,
wrażenie, prawda?
rewelacyjny.
robi, robi.
Płynęliśmy rzeką oczywiście.
I uwielbiamy spacerować wzdłuż tej rzeki.
E, tak.
Mhm.
Możemy robić naprawdę dużo kilometrów po jednej stronie, potem po drugiej i patrzeć.
Marzanna zdradziła mi, że zrobili osiemnaście tysięcy kilometrów, tak?
osiemnaście tysięcy kroków jednego dnia.
Kroków.
Kroków, kroków.
No, czyli to jest jakieś piętnaście tysięcy, piętnaście kilometrów.
Nie,
piętnaście kilometrów. No to, to bardzo dużo.
No, chodzimy bardzo dużo.
Odcisków nie macie.
nie,
Nie.
Nie?
lubimy chodzić.
Przyzwyczajeni jesteście.
<laughs>
Na koniec chciałam was zapytać jeszcze, Alka chciałam zapytać o Wiadomo, bo to się pojawia zawsze, czyli o córę, z której na pewno jesteś bardzo dumny.
No, no tak.
To, to Iza Miko, słynna aktorka z Hollywood, dziewczyna, którą my Polacy tak naprawdę się chwalimy. Od lat mieszka, pracuje i robi karierę właśnie, ale również w Polsce, ale przede wszystkim właśnie w Los Angeles.
Mhm.
Oboje w tej samej branży pracujecie.
Tak.
Czy macie punkty styczne i sporne, na przykład co do postrzegania mhm. aktorstwa, albo na przykład czy córka ci powie, o tutaj to mi się nie podoba, jak zagrałeś, albo na przykład ty masz jakieś krytyczne uwagi wobec niej.
Nie no, wymieniamy oczywiście uwagi na temat y, grania, na temat y, sposobu y, produkcyjnego, bo to się różni, prawda, to co się tu dzieje, a co się dzieje u nas. Opowiadamy sobie anegdoty z planu, y, z teatru. Y, Ja ją oceniam bardzo pozytywnie, no może jak nie jestem tutaj obiektywny do końca, ale rzeczywiście to, co zobaczyłem u niej do tej pory, to było na bardzo fajnym poziomie. Bardzo mile wspominam jej pierwszy duży film pod tytułem Coyote Ugly, który zrobiła tutaj, myśmy byli na, na premierze w dwa tysiące pierwszym roku, dwadzieścia, dwadzieścia parę lat.
Teraz było dwudziestolecie tego filmu. Dwudziesto czy trzydziestolecie?
Tak. No i, i, i to rzeczywiście, no, świeżutka, młoda dziewczynka, która tam y, y, zagrała.
Jakie to było przeżycie, jak tak wracasz?
No niesamowite, niesamowite, bo to cały entourage był. Podjeżdżaliśmy, każdy, każda z aktorek z rodziną podjeżdżała od, odpowiednim oddzielnym limo, czerwony dywan, mnóstwo.
Czyli Hollywood w pełnej krasie.
No tak, w pełnej, pełnej gali. I to było, i to było fajne. Byłem bardzo dumny i, i stałem za nią te dwa kroki, bo robiono dziesiątki zdjęć i, i to było przeżycie, które będę pamiętał do, do końca.
Teraz wróćmy do Mam Teatr, bo mówiliśmy o tym, że może uda się i odwiedzicie tutaj i wystąpicie przed chicagowską Polonią, ale jakie macie plany na najbliższe miesiące? Podróże?
Szerokie.
Czy Warszawa, czy...
Yy, cała Polska po prostu.
Oj, cała Polska.
Jeździmy z jednego krańca w drugi.
Naprawdę bardzo dużo mamy spektakli. I w zasadzie niezwykle różnorodne.
A czy macie wolne?
Yy, święta,
Yy, na święta.
Na święta.
tak.
Tak, na Boże Narodzenie. Zawsze jest tak, że ta jesień jest tak niezwykle mocno zajęta i grudzień, że my ustalamy we wrześniu, którego grudnia mamy wolne, żeby ubrać choinkę.
O, <laughs> którego grudnia?
Do tego, do tego stopnia. Tak.
Na koniec jeszcze pytanie o sekret sukcesu małżeństwa i pracy i przebywania ze sobą dwadzieścia cztery godziny.
Staramy się, staramy się. No, swoją energię wykorzystujemy na próbach.
Tak jest. Ale chyba chodzi też o to, że szanujemy siebie po prostu i naprawdę się kochamy, a oprócz tego precyzyjnie dzielimy też obowiązki.
W związku z tym
Na przykład wiadomo, że mikroportami zajmuje się Alek, a nadzorem nad ustawianiem scenografii ja. I wtedy się jedno drugiemu nie wtrąca i nie ma się o co kłócić.
Dziękuję bardzo za to, że przybyliście do studia, za garść informacji i plotek trochę. Dziękuję serdecznie.
jest.
Aleksander Mikołajczak, Marzanna Graff byli dzisiaj naszymi gośćmi.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, do zobaczenia.